W ostatni weekend wielu z nas grało Mbappé, a praktycznie każdy, kto chociaż na chwilę odpalił F C dwadzieścia pięć, grał przeciwko niemu. Francuz nie zachwycił jednak wszystkich i opinie na jego temat są podzielone, a musimy przecież pamiętać, że bawiliśmy się jego specjalną wersją ocenioną aż na dziewięćdziesiąt pięć, czyli ogólnie kartą nieosiągalną na etapie listopada. No i tutaj rodzi się pytanie, skoro eventowa wypożyczona karta Francuza nie powaliła wszystkich na kolana, to co potrafi jego zwykła wersja, która przecież kosztuje aż trzy miliony monet? Dzisiaj przyjrzymy się więc dokładnie Francuzowi i sprawdzimy, czy nie jest to czasem najbardziej przepłacona zwykła karta w historii Ultimate Team i czy sam Mbappé nie jedzie już zbytnio na swoim P R-ze i transferze do Realu Madryt. Ostatnie pytanie, jakie chcę jeszcze zadać na wstępie, to czy trzysta złotych do zgarnięcia za co najmniej jedną bramkę Polaków w meczu ze Szkocją jest możliwe? No oczywiście, że tak. We współpracy z BETFAN mamy dla was wyjątkową promocję. Jeśli chcecie z niej skorzystać, to możecie to zrobić, rejestrując się z kodem KARTOMANIA lub z linku w opisie tego filmiku, akceptując zgody i wpłacając dwadzieścia pięć złotych, by zagrać pierwszy kupon zgodnie z podanym opisem. Niezależnie od wyniku, jeśli Polacy strzelą co najmniej jedną bramkę, zgarniecie free bet, a nim będziecie grać jak chcecie. Więcej informacji znajdziecie w opisie tego filmiku i oczywiście Polska górą, a Mbappé, no właśnie zdaniem wielu graczy niekoniecznie górą i nie chodzi tylko o to, że na sporej części osób on nie zrobił wrażenia, ale także o to, iż generalnie w wielu meczach no jego wcale nie było ciężko zatrzymać. Sam muszę przyznać, że w większości spotkań on nawet nie strzelił mi bramki, a Saliba często prostym wejściem z bara gasił go jak kiepa, więc no co jest z tym Makembe? Więcej do powiedzenia ma na pewno jego zwykła karta dostępna na rynku transferowym przez cały czas, przeciwko której ogólnie mi też gra się z reguły ciężej niż przeciwko tej wersji ocenionej na dziewięćdziesiąt pięć. Ale trzeba tutaj pamiętać, że taką wypożyczoną kartą mało kto gra na pełnym skupieniu, bo to jest chwilowy wybryk dla zabawy, który za chwilę zniknie. No a po drugie, kiedy ma go prawie każdy, to posiada go też wielu graczy, którzy często nie wiedzą, jak korzystać z jego potencjału i potem dochodzi do sytuacji, gdzie faktycznie w wielu meczach nie było ciężko go zatrzymać. No a jednak ta zwykła wersja z reguły znajduje się w składach za grube miliony, umyślnie kupiona przez faktycznie dobrych graczy, po których widać, że używają precyzyjnego wykończenia, przełączają się drążkami na drugiego zawodnika, mają opanowane stałe fragmenty gry i tak dalej, więc u takiego gracza w solidnym składzie zwykły Mbappé na pewno niesie większą wartość niż ten wypożyczony u jakiegoś randoma. Natomiast faktem jest, że chociaż Francuz ogólnie jest świetny i cały czas czuć jego unikalność, to brakuje mu czegoś z poprzednich lat i to najbardziej odczuwalne jest w jego tempie.
to ocenione jest prawie na maksa, a realnie kiedy chcemy obiec nim całe boisko, on często robi słabsze rajdy niż Theo Hernandez, Rafael Leao, a może nawet taki Adama Traore. I tu nie ma nad czym zbytnio myśleć, to po prostu wynika z tego, jak ta gra jest skonstruowana. Wielki i silny Leao, stawiający ogromne kroki, swoim tempem ocenionym o trzy punkty niżej, realnie jest często w stanie biegać na długich dystansach lepiej od Mbappe. I to dla jego posiadaczy nie jest pocieszające, ale trzeba też pamiętać, że Francuz fantastycznie urywa się obrońcom na krótkim dystansie i tu w F C dwadzieścia pięć leży część jego genialnych mocy, no bo jeśli chodzi o lekkie przerzucenie piłki nad obroną i wypuszczenie w pole karne Makembe, no ten już spisuje się fantastycznie, a do tego ma świetne strzały, które jasno pokazują, że gość jest w mecie. No to jest już taka karta jak Griezmann, tylko na jeszcze wyższym poziomie, która często gra sama. My podamy mu piłkę i klikniemy przycisk, a resztę on wykona automatycznie, no tak jak na tym klipie w tle. Francuz nie ma złotych finezji, a słabsza noga oceniona jest na cztery gwiazdki, a przy moim pierwszym strzale zza pola karnego zdobył on bez problemu gola finezją słabszą nogą, więc to osadzenie w mecie jest dość mocne. Do Mbappe często można podawać i strzelać na oślep, a to i tak daje nam dużą szansę na zdobycie bramki. Natomiast najlepsze jest to, że tą wersją ocenioną na dziewięćdziesiąt pięć wcale nie grało mi się jakoś widocznie lepiej od podstawowej karty. Nawet po pewnym czasie gry sprawdziłem, czy on tam nie ma jakichś pozmienianych playstyli, które może go nieco zepsuły, no ale jednak nie. Po prostu zabawa tymi dwiema kartami udowadnia ostatecznie, że w F C dwadzieścia pięć Francuzem nie da się regularnie grać w taki sposób, jaki gracze robili to w poprzednich odsłonach. Tutaj nawet tym Mbappe, o ile oczywiście nie gramy przeciwko przeciętnemu rywalowi, nie będziemy tak często wypuszczać go na kilkudziesięciometrowe rajdy na wprost bramki, czy obiegać całe boisko skrzydłami. Francuz jest świetny i to nie ulega wątpliwości, natomiast silnik gry, tak jak wielu innych piłkarzy, ogranicza go w niektórych aspektach i nakazuje grać nim w charakterystyczny sposób, więc no rodzi się pytanie, czy Mbappe jest wart tych trzech milionów monet? No i patrząc na historię gry, to niby nie, bo w przeszłości na tym etapie życia Ultimate Team on dawał nieco więcej, ale patrząc już tylko na F C dwadzieścia pięć, trzy miliony to kosztuje Gareth Bale, a Walijczyk jest widocznie słabszy. Prawie trzy miliony to kosztuje Inform Viniego czy Puszkas, a oni realnie też są słabsi. Konkurencyjny dla Mbappe będzie może dopiero Eusebio, kosztujący prawie pięć milionów monet, ale to też nie jest pewne, bo akurat Portugalczykiem jeszcze nie grałem, więc no cóż, Francuza oceniam następująco, a podsumowując ten odcinek mogę powiedzieć tylko tyle, że tym osobom, którym nie grało się nadzwyczajnie w ten weekend Mbappe, a trochę ich było, i to oczywiście nie grało się nadzwyczajnie nie jego zwykłą kartą, a tą ocenioną na dziewięćdziesiąt pięć, No to nie ma w tym raczej dużej winy Francuza, a wynikało to po prostu w dużej mierze z silnika gry i panujących schematów w F C dwadzieścia pięć, więc jeżeli nie masz jeszcze ulubionego napastnika i nie grało ci się dobrze Mbappé, to chyba trudno spodziewać się, że prędko znajdziesz w tej odsłonie fajną kartę strikera, którą polubisz, no jeśli oczywiście znajdziesz taką w ogóle kiedykolwiek. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!